Podcast Polskiego Radia. Ostatnia prosta. Finisz.
I na tym finiszu obaj kandydaci zabiegają o głosy wyborców. Meta już blisko, bo za tydzień o północy zapadnie cisza, cisza wyborcza, a za osiem dni zaczną się wybory prezydenckie. Jacek Czarnecki w studiu.
Dzień dobry.
No to jak wyglądają te starania?
Karol Nawrocki przechodzi samego siebie, by zdobyć głosy wyborców Konfederacji. Wczoraj między spotkaniami z wyborcami, tymi zwykłymi, odwiedził Sławomira Mentzena i w transmitowanym w mediach spotkaniu bez wahania potępił PiS i premiera Morawieckiego za przyjęcie Zielonego Ładu. Bez wahania też przyznał, że prezes PiS Jarosław Kaczyński mylił się w sprawie Zielonego Ładu oraz że PiS popełnił błąd, przyjmując w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy islamskich i afrykańskich migrantów. To był cytat. Przyznał też, że piątka dla zwierząt lansowana przez Jarosława Kaczyńskiego to też był błąd. Ostatecznie właściwie zaparł się PiSu, podpisując ośmiopunktowy program Mentzena, w którym między innymi jest sprzeciw wobec wejścia Ukrainy do NATO. Premier Tusk bez ogródek nazwał ten sposób myślenia Nawrockiego o Ukrainie wspieraniem postulatów Putina i zdradą stanu, ale zaplecze Karola Nawrockiego zwróciło się też o poparcie do Grzegorza Brauna, który jest czwarty w, w wyborach w pierwszej turze i w zamian padła podobno obietnica ułaskawienia. Tak mówi sam Grzegorz Braun, który wyśmiał tę propozycję. Braun powiedział, że Nawrocki obieca wszystko, by wygrać wybory prezydenckie.
No dobrze, jak wygląda finisz drugiego kandydata?
No, Rafał Trzaskowski jest mniej aktywny w mediach, skupia się za to na kampanii, zabiega o głosy młodych. Po spotkaniu na warszawskiej S G H obiecał, że będzie z młodymi rozmawiał też w mniejszych miejscowościach i wczoraj na przykład był na południowym wschodzie Polski, gdzie spotykał się właśnie z młodzieżą, ale też z rolnikami, ale w mediach i w Sejmie ostro kampanię Trzaskowskiego wspiera Donald Tusk. Premier mówił, że wygrana tych wyborów przez Trzaskowskiego i niedopuszczenie Nawrockiego do władzy to interes Polski. Premier robi aluzję do przeszłości Nawrockiego i jego znajomych kryminalistów. Niestety nie mówiąc o faktach, choć wspomniał ustawkę Legii, Lechii Gdańsk z kibicami Odry Opole i to, jak tam Karol Nawrocki mało szlachetnie walczył, ale nie tylko premier pomaga Trzaskowskiemu. Wczoraj po apelach stutysięcznego środowiska strzelców sportowych minister Nitras uchylił niedawno uchwalony niezgodny z prawem i niesprawiedliwy regulamin Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Wiadomo, że w tych wyborach walka idzie o każdy głos i te sto tysięcy strzelców sportowych nie można było zignorować. Ale to, że wyścig przybiera na intensywności, zobaczymy już dziś wieczorem, bo o dwudziestej odbędzie się debata telewizyjna obu kandydatów. Ja w imieniu Jedynki i Karola Surówki zapraszam Państwa już od dziewiętnastej dziesięć na program specjalny i transmisję debaty.
Oraz omówienie jej, ale też Grzegorz Grzybowski zaprasza Państwa na specjalne wieczorne wydanie Tylko Szczerze. Oczywiście czekamy na Państwa opinię, a już jutro w sobotę o dziewiętnastej Rafał Trzaskowski spotka się ze Sławomirem Mentzenem. To też będzie ciekawe, zaś w niedzielę w południe w Warszawie dwa marsze idące w dwie przeciwne strony. Będzie się działo.
Polskie Radio. Jedynka. Podcast Polskiego Radia.